Ile ja bym dał, by widzieć ciebie znów. Ile niewypowiedzianych mam w głowie słów. I czy nie zimno, czy nie zimno ci tam? Tak mało daliśmy sobie szans, ale już jest po, więc aniołom szepczę to, że tęskni tutaj ktoś za dotykiem twoich rąk, że głodowałem za dnia i dawałem ile się da. Już jest po, więc aniołom szepczę to, co mi tutaj po tym, że będę ciebie chcieć. A może niebo chciało cię bliżej mieć. A teraz zimno, zimno bez ciebie tu. Tak dużo mogłem dać ci słów, ale już jest po, więc aniołom tatu szepcze to, że tęskni tutaj ktoś za dotykiem twoich maleńkich rąk, bo głodował za dnia i śpiewał ile się da. Już jest po, więc aniołom tatuś szepnął to. Ja będę czekał, nie bój nie, nie bój nie. Ja będę wołał, wołał, wołał cię. Ja będę prosić, by jeszcze raz zobaczyć Twoje twarz. Taki jestem. M.